Witajcie kochani, to Meri.
I Mario.
Mega pensja.
Premiera, a właściwie wznowienie zdrapki, którą wszyscy znają, dopiero co wyszła stara wersja.
<laughs> Wznowienie. Tak, ale bardzo ładny kolor. Limonka.
No to, to wiesz, oprócz tej ładności, to zobaczymy oprócz tej ładności, <laughs> co co kryje w sobie.
Coś mi przypomina.
Czy ta ładność się przełoży jeszcze na wygrane.
Zobaczymy, zobaczymy. No wiadomo, tam już te z tyłu to wiecie na pewno, bo, bo my to zawsze po wieczorem, pod wieczór nagrywamy, wiadomo, premierki.
To to wszyscy już znają, bo tutaj oni... Tak, a, a Lotto tego za bardzo nie zmienia, także...
Dobra, to ja sobie wezmę te dwie ze środka.
Dobra.
Ty sobie te po boku.
Okej.
Zobaczymy.
Zdrapeczki pochodzą z dwóch paczek.
Aha, tak, z dwóch paczek faktycznie. Mhm. Końcówka cztery dwa i cztery trzy.
No.
No dobra, to to zaczynaj pierwszy.
Okej.
Ja będę trzymała mocno kciuki za ciebie, a ty za mnie. Nawet nóżkami. Pa- palce koło nóg też mają <laughs> być kciukami.
Okej. Dobra. Czyli tradycyjnie szukamy wygrywających liczb oraz nie, niepotrzebnego megapensja, tak?
No.
<laughs> Bo podwójnie to się nie zdarza.
Nie.
Dobra, y, szukamy zero, jeden, osiemnaście,
Jeden po prostu.
trzydzieści dziewięć, siedem i osiem.
Oj, żeby coś tu wpadło.
A co nam tu dali? Zaczęliśmy od czterdzieści jeden.
Ładnie się drapie?
Bardzo ładnie.
Delikatnie chyba.
piętnaście, dziewiętnaście, trzydzieści pięć i pierwszy rządek nie nasz. Co w drugim?
Mmm, lotto.
Trójeczka,
Widzę, że coś ciepło.
trzydzieści osiem, piąteczka, czterdzieści pięć i trzydzieści cztery. No na razie nic.
Mmm, połowa.
czterdzieści siedem, czterdzieści cztery, siedemnaście i o, jest coś.
<laughs> Dawaj, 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 dawaj. O, Jezu.
Zdrapeczka z numerem dwudziestym drugim.
Jak ja krzyk.
No, coś, coś będzie, czyli wznowienie puste nie będzie.
Krzyk, krzyk. Tak jak ja się aż przestraszyła tego.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa.
<laughs> Jak coś będzie, to znaczy, że nie będzie aż, aż całkiem pusto.
Dokładnie. No coś tu jest. I teraz pod jedynką co się kryje?
Dyszka.
Klasyczna dyszka. No to fajnie.
Oj, ale fajnie, fajnie, fajnie. A bo to mam po kolei, bo ty miałeś dwadzieścia dwa.
Mhm.
A ja mam, kochani, dwadzieścia jeden. E, chyba tu jest wszystko ok.
Tak.
No to wtedy tutaj już nie będzie. Jak tu już...
Ale to zacznij może trochę wyżej.
No ja drapię wyżej.
No ale tak?
No przecież dobrze, no co chcesz?
A wygrywające nie są wyżej?
dwadzieścia.
Czasem tu gdzieś?
Aha, tu w tych malutkich <laughs> dolarkach. Jajko, nie, ja wygrywających nie. <laughs> Oj, jaka ja głupia. szesnaście. trzydzieści trzy. Zapomniałam o nich. czterdzieści sześć. trzydzieści jeden i I jeden. No to mamy dwadzieścia pięć, nie ma. No faktycznie to takie małe, że ja myślałam, że tu się <laughs> zaczyna taka trąba.
No widzisz, byś najpierw wydrapała te
No, dwadzieścia dwa. Dziękuję za podpowiedź.
niepotrzebne. A proszę, proszę.
piętnaście, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, oj, siedemnaście, oboczek, czterdzieści to nie ma, pięć, dwadzieścia dziewięć i jedenaście. Kurczę, to ja nie będę miała już, bo to jest po kolei. Dwa, no boczki, no nie no. O Jezu, jeszcze to paskuda ta. Paskuda się. czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery. Kurka. No nie, bo ty, nie, to jest po kolei. A ty też mamy po kolei tę drugą.
No ale z innej paczki.
Łaj, o kurczę, to nie będzie ci dobrze.
Zobaczymy.
Uch, czterdzieści jeden nie mamy, kochani. Trójeczki nie ma. dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa. Ja nie mogę. I ostatnia jest dziewiątka, czyli ta moja zdrapeczka jest pusta. Gdzie by tutaj mogły być takie te zwykłe kontrolne?
No gdzieś pewnie. A ciężko powiedzieć w sumie, gdzie to pochowali. O, są.
O tu. H P S, czyli numerek dwadzieścia jeden, przegrany oczko.
Okej, to teraz zdrapeczka z numerem drugim. No i patrzymy. Będziemy szukać trzydziestki siódemki, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, dziewiętnastki i czterdziestki trójki. A co nam tutaj przygotowali? trzydzieści osiem, zaczniemy obokiem. dwadzieścia cztery, kolejny obok. trzydzieści dwa, jedenaście i czterdzieści cztery, kolejny obok. No dobra, czyli pierwszy rządek niestety nic nie dał.
Nie no.
dwadzieścia trzy brak. Dziewiątki niestety nie mamy. Osiemnastka oboczek.
A ty wybierałeś, nie?
Trzynastka nie. I mega pensja.
Łe, mega fajnie. Mega.
Następny rządek jedyneczka. czterdzieści. Ósemeczka. dwadzieścia dwa i trzydzieści cztery. No ten rządek też nic nie dał.
Kur.
Został nam jeden.
To tylko z dyszką zostaniemy?
No może zobaczymy.
<laughs>
czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy trafienie,
Ale chociaż i to, nie? O, to teraz ja też będę pustaka.
trzydzieści dziewięć i czwóreczka. A po czterdzieści trzy kryje się dyszka.
Też dycha.
No i fajnie.
No fajnie, teraz ja mam, ty masz dwójkę, teraz ja mam trójkę, to znowu pod rząd. Czemu mam pod rząd? I wtedy ja już nie wygrywam. <laughs> Kurka. Dobra, numer trzy. Dawaj coś, dawaj. Dostaniesz buziaczka. <laughs> Jak mi tutaj dasz wygrać?
To jest ten?
trzydzieści, no bardzo chętnie. Widzisz, jak się męczę. trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć, piętnaście i dwadzieścia pięć. Tu, niżej.
No, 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 no.
dwadzieścia siedem,
Blisko, blisko, dobrze.
jedenaście, trzydzieści siedem, ja, oboki te, czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem. Niżej teraz, no nie?
No.
dwadzieścia sześć obok. <laughs> Jest. piętnaście. Jest!
Trafione.
Uff, jest, Meri, jesteś najlepsza.
Elegancja.
<laughs> Ja już myślałam, że to już jest, wiesz, do kosza. czterdzieści pięć, dobrze, że chociaż jedno. dwadzieścia jeden, to już na spokojnie drapię. dwadzieścia trzy, dwa, dwadzieścia cztery, obok. czterdzieści osiem za wysoko, no. trzydzieści pięć obok. Dwunastka, ale one są fajne te zdrapki. Teraz mogę <laughs> powiedzieć. Jeszcze, ja jeszcze mam jeden rządek.
Tak.
A gdzie to jest teraz?
Mega pensja.
Aha, bo to to pensja. Myślałam, że już ten kod się mi tu jakiś odkrywa.
No to jak już wygra wygrano, to wiadomo, że już drugiej mega pensji nie będzie.
czterdzieści jeden, osiemnaście i ostatnia czternastka. A wygrana była piętnastka, czyli dyszeczka dla mnie też. Proszę bardzo, mam też dychę. Uuu. <laughs> Tararara.
No to już tam...
No to wiadomo, nie? Tutaj może... O, tu C C, bo chcę zobaczyć, co to są.
Dobra.
Kontrolne. Super, no to fajna premierka.
No także wznowienie wyszło całkiem udanie.
No, ja trzydzieści złotych wygrałam.
Na cztery, na cztery zdrapeczki trzy okazały się wygrane.
<laughs> Wygrane.
Co prawda z wrocikami, ale zawsze.
Jedna przegrana, kochani, z numerkiem dwadzieścia jeden.
Ale to nic.
trzydzieści na czterdzieści minus dziesięć. Na minusie.
Wynik całkiem ładny jak na premierę.
<laughs> Pewnie, pewnie, że tak. Fajnie, fajnie, tylko dycha na minus, także super, już zabieram, już zabieram, <laughs> wymieniam i chowam <laughs> kasę.
Dobra, kochani, my wam też życzymy również takiej fajnej premierki, jeszcze większych wygranych oczywiście, niż my tutaj. Także będziemy też za was trzymać kciuki, będziemy was oglądać. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Już niedługo, już niebawem.
Już, który będzie już niebawem.
Także super, super, my się cieszymy. A wy możecie nam zostawić łapeczki <laughs> na pocieszenie, że jest fajnie. Pozdrawiamy, miłego dzionka lub wieczorku. Pa, pa!
I do zobaczenia. Pa, pa.